Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek serii Elm Creek. Luty miesiącem zarabiania, no ale powiem wam, że to zarabianie idzie ciężko, niczym krew z nosa, z racji tego, że przepychanie tych belek nie jest takie łatwe. One ważą bardzo dużo. No i zobaczcie. A, tu jeszcze trzeba by troszeczkę opuścić. Nie, dobrze. Można by spróbować podnieść te pierwsze. Może troszeczkę idzie lepiej. O, no, troszeczkę idzie lepiej. Niemniej jednak zajmuje to dosyć dużo czasu i chyba tutaj przyjadę z przyczepą tą, którą ładuję tutaj po prostu te belki, bo rzeczywiście w takim tempie to tutaj no cały dzień, a tych belek jest tutaj jednak. I tak jak powiedziałem, tak przewidywałem, jedna belka to jest około 1000 euro, czyli tutaj naprawdę jest dosyć dużo pieniędzy. Dodatkowo możemy jeszcze zarabiać na mące, mleku, maśle. Zresztą za chwilę tam chyba pojedziemy sobie, bo tak najprawdopodobniej zrobię, że jednak tutaj przytargam tą przyczepę do przewożenia bel, bo wydaje mi się, że to będzie łatwiej i szybciej, bo tutaj troszeczkę się męczę. Chociaż może teraz mi się uda to przesunąć, tylko trzeba będzie... Tak, niestety chyba te belki, one jeszcze haczą o te belki na tym stosie drugim z lewej strony, to spowoduje, że przepychanie będzie trudniejsze. No dobra, spróbujemy. To pójdzie troszeczkę szybciej, czy też nie? Dobra, weźmiemy sobie, podniesiemy ten pierwsze trzy do góry. Dzięki temu one nie będą tarły. Troszeczkę, o. I teraz spróbujmy. No i idzie to, no dobra, idzie. No właśnie. Troszeczkę ciężko jest. O nie, ruszyło, ruszyło. Tutaj musiałbym wyłączyć skrzynię. Bo tutaj co chwilę mi zmienia biegi, on się wyłącza. Musiałbym tutaj jednak na manualnej skrzyni jeździć. To by było lepiej, co nie? W opcjach musiałbym sobie to wyłączyć. No dobra, ale sprzedajemy. Dobra, spoko. No teraz to już jest lżej. Czyli w sumie spoko, nie jest aż tak źle. Tylko że do takiej rzeczy jednak autentycznie trzeba by wyłączyć automatyczną skrzynię biegów, bo w przeciwnym przypadku on tutaj zmienia biegi, no i on się zatrzymuje. W tym momencie jak gdyby na ułamek sekundy tam przerywa przepychanie, no i w tym momencie już nie jest fajnie. Tak więc trzeba będzie, chyba tak za chwilę to zrobię. Ustawiłem sobie ręczną skrzynię. I teraz zobaczymy. Dwójeczkę wrzuciłem, bo na jedyneczce było troszeczkę ciężej, ale powiem wam, że teraz to robi... O, zobaczcie, nawet taką dosyć dużą. Właśnie o to chodzi, że tutaj cały czas napęd jest przenoszony, nie ma przerw. Powoli, powoli przesuwamy, nie? To więc jest elegancko.
Tylko że trzeba zmienić z tego automatu na manualną skrzynię biegów i wtedy mamy tą transmisję taką, jaką powinniśmy mieć. Dzięki temu, tutaj widzę, że chyba trygiera nie ma, ale dobra, to sobie przepchniemy z drugiej strony. Mam już ponad 200, więc fajnie. Oj, tutaj się chyba zagalopowałem, cofnijmy sobie. Bo on jest tutaj na przegubie, tak więc jak ja tutaj skręcam, to zaczyna się dosyć nieciekawie to wyglądać. Dobra, i na dwójeczkę. I spokojnie, powolutku przepychamy to. Tutaj jeszcze chyba trzeba będzie podnieść te... Dobra, idziemy. Powoli, powoli, za chwilę złapie mi trygier, to będzie lżej. Ale i tak przyjadę tutaj za chwilę z tą przyczepą, ponieważ no stamtąd to nawet ciężko mi będzie przepychać, bo i tak nie dopchnę do trygiera, nie? Tutaj chyba koła wiszą mi w powietrzu. <laughs> Dobra, a spróbujmy to. O nie, teraz to przesadziłem. <laughs> O właśnie, coś takiego. <laughs> Dobra, nieważne jaki styl, ważne, żeby to po prostu tutaj ogarnąć. Dobra, wypchnęliśmy to. Spoko, jest. Jest, opuśćmy to. Fajnie, zarobi 240 tysięcy, ja cię kręcę, fajnie, rewelacja po prostu, jeżeli chodzi o pieniądze. No więc tu jest spoko. Dobra, tutaj troszeczkę go złamiemy. Przeszedłem już na automatyczną skrzynię biegów z racji tego, że tutaj jak gdyby i tak te belki nie byłbym w stanie przepchnąć w to miejsce, gdzie jest trygier. Tak więc wracamy już do automatu, ale proszę bardzo, prawie 300 tysięcy mam. I jeszcze tutaj taki protip od Antona, z racji tego, zwłaszcza dla tych, którzy grają na rolnictwie precyzyjnym. Znaczy protip taki, do którego ja akurat też niekoniecznie się stosuję. Ale warto byłoby przed okresem zimowym naprawdę zadbać o to, żeby ocena środowiskowa, średnia ocena środowiskowa była na gospodarstwie w miarę wysoko. Bo zobaczcie, jaki ja dosyć duży bonus dostaję z tej premii, nie? 140, no tutaj 210, czyli dużo, naprawdę dużo dostajemy. A moja teraz średnia, jeżeli chodzi o gospodarstwo, bo przed chwilą to sprawdzałem, jest 74%. Tak więc trzeba o to zadbać, bo zimową porą dużo się sprzedaje, tak więc na jesieni powinno być przynajmniej na przykład kontrola zachwaszczenia. To jest u mnie notoryczny, mam taki błąd, że po prostu na zimę zostawiam pola, tam rosną sobie chwasty, a wystarczyłoby przejechać, coś zrobić z tymi chwastami, żeby ich nie było przez okres zimy. To też jest trochę problem, że w okresie zimy te chwasty rosną w farmingu. I to jest błąd jak gdyby moim zdaniem gry. Ale ważne też, żeby na przykład nawieść przed zimą, tak?
Albo może nawet nie tyle przed zimą, ale przed momentem, kiedy będziecie dużo sprzedawać, bo to naprawdę robi różnicę. A na przykład coś takiego jak tutaj mam, czyli nowe pole, notabene zobaczcie, jak ładnie sobie zrobiłem te pole, w tym sensie, że ono jest teraz takie regularne, rogi ścięte, czyli ładnie będzie, łatwiej będzie dla automatów pracować, też regularny taki kształt. No ale zobaczcie, ocena środowiskowa 43%, a tutaj naprawdę jest kwestia tego typu, że duże pola mają teraz większy wpływ na ocenę środowiskową dla całego gospodarstwa, tak? Kiedyś to było troszeczkę inne, było to liczone tak, że średnia z pola, nieważne jaki miał powierzchnię, była wliczona do średniej ogólnej, a teraz nie. Tak więc tutaj jest błąd, bo tutaj duże pole, tutaj jest też niskie, bo tu wapno chyba, chodzi o wapno. No niestety, wystarczyłoby tutaj wapnować na wiosnę, znaczy na jesień, tak, wystarczyłoby tutaj przywieźć wapno i by było te duże pola, zwłaszcza te duże, bo o te duże pola trzeba dbać. Dlatego ja tutaj koniecznie chciałem nawieść jeszcze jesienią, chociaż akurat nawożenie w tym przypadku tutaj też było fajne, ponieważ no, tej gnojowicy trzeba się jak gdyby przed zimą pozbyć. No i tutaj też te większe pola 92, 83, no ale te pola tutaj 67, a to jest w ogóle karygodne, bo tutaj nie mam ani badań zrobionych, tak więc teraz się tym zajmiemy. Idealnie druga wybiła, wapnujemy sobie tutaj na pracowniku. I jeszcze jedna taka rzecz, 43%, no całe szczęście, że ja tutaj zrobiłem pobrałem sobie te próbki jeszcze w styczniu, bo tu nie chodzi o to, żeby je wysyłać, tylko chodzi o to, żeby je w ogóle pobrać, żeby było jak gdyby, teraz już jest, odebrałem wyniki, to więc jak widzicie tutaj dalej jest te 43, teraz mimo tego, że ja wapnuję, to ta wartość się też nie będzie zmieniała, z tego co mi się wydaje, to się tylko zmienia w momencie, kiedy przechodzimy do nowego miesiąca. To chyba dynamicznie się nie zmienia, mimo tego, że ja widzicie teraz ten wapnuję tutaj elegancko, chociaż sprawdźmy jak to wygląda. No jest, tutaj są zmiany, powinny być jakieś, no ale dalej jest te 43, no bo to chyba się zmienia tylko raz na miesiąc, czyli jak mamy nowy miesiąc, to tutaj te wszystkie prace, które zostały zakończone, tak mi się wydaje, ale nie jestem tego pewien. A to jest jednak, powiem wam, że to się liczy, bo 74%, tak, no to 7% dostaje więcej pieniędzy, nie? Wszystko, co sprzedaje, to dodatkowo dostaje jeszcze 7%. Jeżeli ktoś gra na trudnym poziomie, i ma już duże gospodarstwo, duży wolumen, czyli dużo sprzedaje zimową porą i są to drogie rzeczy, bo ma przetwórstwo odpalone i tak dalej, no to 2% w tą, 3% w tą, no to już jest różnica, tak więc ja niekoniecznie stosuję się niestety do tej zasady, no ale teraz na pewno będę próbował przynajmniej te duże pola ogarniać, tak jak tutaj już widzicie. Tutaj 87, tu 85, no ale podejrzewam, że tutaj mocno dostajemy te dwa eksperymenty, które sobie tutaj dałem, a wystarczyło wapno tutaj zapodać. No i też nie nawożone to jest, bo jak zobaczycie, jak to wyglądają te pola, no to fajnie, nie? Tutaj te łąki, tu w ogóle będę musiał badania chyba powtórzyć, bo tu już są stare badania i w ogóle nieaktualne dane. Czyli tutaj będę musiał też powtórzyć te badania, mi się wydaje, bo te trzy pola tutaj <laughs> średnia jest jakaś kosmicznie <laughs> niska, co nie? 53, 53, 67. No skandalicznie, no. No dobra, uczymy się cały czas. W następnym roku będzie lepiej. Sprzedajemy mleko, bo jest tego mleka dosyć dużo, ile 33 tysiące, tak więc spoko. A tak naprawdę tylko chyba te krowy dają mleko? Tak, te i te. 49, te jeszcze nie, bo są za młode. Te się będą cieliły, dlatego też będę musiał wywieźć te cielaki, bo tutaj już jest limit. Tak naprawdę, a ja w ogóle sprzedałem jałówki Swissy też, no więc te cielaki przewieziemy sobie tutaj. One jeszcze trochę podrosną, natomiast tutaj musimy wywieźć jeszcze w tym miesiącu, ponieważ te się będą cieliły. Jak się ocielą, zaczną dawać mleko i jeszcze tego mleka będzie jeszcze więcej, tak więc będzie fajnie. Dobra, tylko że tak, mleko będzie więcej, tylko że problem jest, że ja tylko do jednego punktu mogę wywozić i sprzedawać tak naprawdę, bo pozostałe dwa punkty, no to są fabryki i ja jestem właścicielem tych fabryk. Bo to jest jedna piekarnia, a druga jest mleczarnia. Zresztą teraz lecę też do mleczarni. Zakończył pracę. A kto to zakończył? Aksjon. Aha, dobra, czyli... Ale dobra, to niech sobie tam stoi. Wapnowanie zakończone. Ja natomiast uderzę od razu też. Tutaj przycięło mnie coś. Uderzę od razu, ponieważ tam jest masła dosyć dużo leży w kartonach. Ja teraz mam te masło włączone w trybie automatycznym, ono się sprzedaje, tak? Niemniej jednak tutaj zobaczcie, ile jest tego. I to trzeba sprzedać. Masło jest drogie, tak więc elegancko. Zabierzemy sobie to i teraz tak to było Shift R. Ładuje się. Dobra, tu jeszcze podjedziemy. A, tutaj będą dwa kursy co najmniej. Dwa kursy, tak więc troszeczkę tych pieniędzy będzie znowu. Dobra. O! Ej! To aż tak fajnie, czyli nie, to będzie jeden kurs. Dobra, tylko dobrze trzeba podjechać. Dobrze trzeba podjechać i będzie gicio. Czyli tu jeszcze trochę miejsca mam. Bliżej trzeba po prostu podjechać i będzie... Stój, stój!
O, już trochę uszkodzony jest, no i trzeba by go zatankować, w tym sensie, że no już baterie trochę wysiadają. Zimową porą chyba. <laughs> Dobra, czekajcie, czy ja tutaj jeszcze dorzucę? Dobra, dorzuciłem. Jeszcze ten kawałeczek. Podjedziemy. Ła, to elegancko, tu mam już 10 tysięcy, czyli z tego będzie jakieś 20 tysięcy. Bo to jest, masło jest drogie. Masło jest drogie, tylko tak, luknijmy sobie, gdzie to masło jest w ogóle, takie niby droższe. No i właśnie o tym mówiłem, że przy takich drogich produktach, a może nawet to jeszcze większy ma wpływ w momencie, kiedy gracie na łatwym poziomie, bo wtedy tam naprawdę możecie jeszcze więcej zarobić tych pieniędzy. Dobra, gdzie jest te masło, bo do fast foodu polecimy. Nie masz takich dużych różnic. Piekarnia jest moja. No to polecimy sobie do... W sumie mógłbym pojechać tutaj, ale pojedziemy do baru. Bo później z tego baru pojedziemy do piekarni. Nie, nie do piekarni, tylko do młyna. Kurczę, co chwilę mi tutaj gaśnie ten ciągnik. Do młyna, bo jeszcze trzeba tam wywieźć mąkę. Ponieważ mąka jest cały czas produkowana. Co prawda nie jest jakaś teraz wybitnie cena, jakaś wybitnie, wybitnie dobra cena na mąkę w tym momencie. Ale nie jest aż taka zła, tak? Tak więc jeszcze w okresie lutym będziemy sprzedawali. Mógłbym też wziąć sobie autosprzedaż, ale autosprzedaż też chyba nie wiem, jaki tam procent też tracimy. A ja mam akurat tam fajnie te kursy porobione i to jest dosyć duży wolumen. Znaczy kursy w tym sensie, że dla autodrive'a to jest wszystko ładnie zrobione, tak więc ja tylko puszczam sobie ciągnik i on sobie wozi tam te masło z jednego punktu, nie masło, tylko mąkę z jednego punktu do drugiego punktu i to jest w sumie elegancko. Dobra, tak więc tutaj w sumie będziemy mieli dużo pieniędzy, czyli będziemy mogli za chwilę kupić... O właśnie, zobaczcie, jak te chwasty rosną, no. Akurat to nie jest moje pole, no ale jak gdyby cały, cały czas czekam, że wreszcie w jakimś update'cie... Kurczę, trzeba będzie go naprawić. No nawet ręczny, nie, ręczny zadziała, dobry. Trzeba będzie go naprawić. Cały czas czekam autentycznie, że w jakimś update'cie zostanie to zmienione. No bo zobaczcie, luty, co prawda śnieg nie pada, no ale zobaczcie sobie, chwasty kwitną, jest gicio, elegancko. Nie wiem, czy tak powinno być, niekoniecznie. Uuu. Trzeba go naprawić zdecydowanie. Aha, bo to jest przyczepa chyba. Przyczepa tu była podświetlana. Dobra, trzeba będzie jechać. To więc od razu, jak tutaj dojedziemy, to jadę. Zarobimy najpierw w tym barze, tak? I od razu lecę go naprawić, bo on w trybie automatycznym O, dobra, zobaczymy, ile to będzie wyglądało. Tam mleko sprzedaliśmy, tutaj sprzedaliśmy masełko. Zobaczcie, 1500 z tego bonusu, nie? To jest jednak duża różnica, co nie? Dobra, jest, a nie. Dobra, pyk. Wyjedziemy sobie. A, tutaj nie ruszy. 329. Jadę go naprawić. No bo trzeba go naprawić, bo widzicie, on się cały czas tutaj wyłącza. Z racji tego, że tutaj już jest dobity porządnie. A jeszcze ma 36 godzin. To troszeczkę tutaj popracuję. Powiem wam, że on się bardzo tutaj fajnie sprawdza. Właśnie w takich funkcjach transportowych. Nieduży ciągnik. No i co najważniejsze, nie pali. Nie pali paliwa, tak? Dobra, pyk. <laughs> Się wyłączał będzie cały czas. Tak więc jak gdyby koszta eksploatacji są tutaj mniejsze, nie? Niż takich standardowych ciągników. Szkoda, bo w grze nie ma zbyt dużo takich elektrycznych ciągników. I chyba to jest jedyny ciągnik elektryczny. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ewentualnie z modyfikacji kiedyś w przyszłości, jak kiedy przejdziemy sobie już na mody, ciągniki mody również, to tam będziemy te elektryczne, zwłaszcza takie małe ciągniki, to jak najbardziej, a tych będę dużo potrzebował. W momencie, kiedy będzie duża obora i będą takie oborowe ciągniki, takie malutkie, idealnie się by sprawowały właśnie w takich pracach oborowych, gdzieś tam karmienie, ścielenie i tak dalej. Dobra, czyli naprawiamy. Co jest sprzęcik? Niedużo kosztuje. Dobra. Spoko. I w ogóle ty sobie tutaj zostań, a my przechodzimy do w sumie najważniejszej rzeczy, bo mam 327 tysięcy, tak więc w poprzednim odcinku zapytałem się, jaki ciągnik chciałbym tutaj, znaczy jaki proponujecie kupić ciągnik. Szczerze mówiąc, nawet dużo tam, chyba jedna osoba tylko odpisała, ale ja też robię szybko odcinek, tak więc być może ktoś tam więcej rzucił propozycji, czy też mniej. W każdym bądź razie Deutz-Fahr. Stawiamy na Deutz-Fahra. Mamy tutaj dwa Deutz-Fahry. 8 TTW. Wezmę sobie tego mniejszego, tak? Z racji tego, że tu jest i tak 250 koni. I ja aktualnie będę zastępował tym ciągnikiem ciągnik, który ma 210 koni. A Valtra ma 230, czyli idealnie się w to wpisuje. I tutaj oczywiście nie będziemy sprzedawali, bo jeszcze tutaj 3 godzinki jest do zrobienia. Natomiast jak najbardziej mi się podoba ten pomysł z Deutzem, rzeczywiście. Zresztą z tym Deutzem ja mam zawsze coś takiego w głowie, że on jest słabo reprezentowany w farmingu. Ja zawsze, czy to może nie, ale od 19 mam takie przekonanie, że tutaj nagle będzie, jeżeli będzie jakieś takie DLC dotyczące jakiejś dużej marki, takiej dużej, dużej, tak jak na przykład CLAAS, to w następnej kolejności mi się wydaje, że fajnie by było, gdyby był Deutz. Zresztą, bo ten Deutz jest taki, on jest zasłużony dla gier farmingowych, tak? Od dawien dawna, ale jednak no słabo tak jest reprezentowany. Dwa ciągniki, fajnie by było, gdyby był na przykład jakiś starszy ciągnik Deutza, bo tutaj Giants wraca do starszych modeli. A co jak co, Deutz ma bardzo fajne takie starsze modele, naprawdę są atrakcyjne. No i też przekrój innych maszyn, czyli można by tutaj zrobić jakieś DLC wokół Deutza i ja takie zawsze mam, znaczy nie zawsze, ale od jakiegoś czasu mam takie przekonanie, że kiedyś takie DLC wyskoczy. No w tym roku chyba bodajże będzie FarmCon w ogóle w siedzibie Deutza, zresztą jeszcze pamiętacie ten czas przedpandemijny, też były takie plany i wtedy też takie miałem jak gdyby wrażenie, że może będzie jakieś DLC z Deutzem, coś takiego. Nie wiem, może na tym FarmConie coś tam powiedzą. Zobaczymy. W każdym bądź razie te ciągniki mi się bardzo podobają i one są po prostu piękne. Moc ma odpowiednią. Konfiguracja Warrior. Właśnie się zastanawiam, czy byśmy czegoś takiego. Tylko ile to będzie kosztowało? 5000. I tak sobie myślę, dlaczego żeby nie? Dlaczego żeby nie? Zrobić go tak naprawdę fajna. Taką fajną wersję. Troszeczkę wiecie. No i w sumie bardziej, bo on będzie tak troszeczkę zastępował też Valtrę jak gdyby w tych pracach. No i też wygląda taki w takim kolorze jak Valtra jest, nie? Moja aktualna. No i przekozacko wygląda ten ciągnik, co nie? Elegancko naprawdę. Jeszcze jakaś opcja, nie, standardowy albo ta przekozacka wersja. No, prezentuje się niesamowicie. No i ciężko tutaj pracuję i chciałbym pojeździć sobie też poszpanować, tak? Zrobić na dzielni, czy tam na wsi. <laughs> Tak, a co jak co, ten ciągnik wygląda rewelacyjnie moim zdaniem. Ustawienia kół, tutaj nie będziemy, tak, tylko obciążniki mu dorzucimy na razie, bo zobaczymy, ale przekrój jest, o, też fajnie wygląda tutaj, nie? Fajnie to wszystko wygląda. O, może nawet takiego przykozaka. No bo to jednak 250 koni, co nie? To już musi być taki gangsta. Dobra, mamy pieniędzy dosyć dużo. Zainwestujmy. Też niech taki look ma. Jeszcze tutaj obciążniki mu damy. I tu już naprawdę taki bandzior będzie, taki z deka, co nie? No elegancko. Konsola ładowacza bez przesady. Tutaj tej Isari nie. Nie. Ja już wiem, jaki będzie ciągnik. Ja znam przyszłość, jak gdyby, troszeczkę. No i tu sobie zostawimy, tak? Nie będę mu dawał jakiejś tam rejestracji, bo to nie ma sensu. Wyrzucimy mu tą rejestrację, chyba żeby była jakaś polska, nie? Ale nie, wyrzucimy. Bez rejestracji. Nie będziemy szpecili go tą rejestracją.
No i tak się prezentował będzie. Za to wydam 230 tysięcy, ciągnik 250 koni, prezentuje się naprawdę fajnie, elegancko. No tam ile musiałem za tą wersję Warrior? 5000, no. I wygląda naprawdę rewelacyjnie. Dobra, tak więc kupujemy, bo w środku on naprawdę fajnie wygląda. Dobra, elegancko. Zresztą rzucimy jeszcze okiem, co tu możemy... Prasa. Ale 30 godzin to nie, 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 nie. W sumie tak ten Agrisem to ja mam głębosz, on też jest do sprzedania, <laughs> szczerze mówiąc, bo już ma tam godzin dużo. Dobra, jak wygląda ta bestia? Elegancko, naprawdę. Nie wiem, czy pamiętacie, w 19 to było, tak? Czy w 17 jeszcze? Nie, w 19. Kupiłem sobie nowy ciągnik i go rozwaliłem. Tutaj postaram się <laughs> nie rozwalić go, bo rzeczywiście pięknie wygląda ten Deutz. W środku wygląda naprawdę fajnie, rewelacyjnie. No, naprawdę. On będzie tutaj naprawdę oszczędzany również. Podejrzewam. No, oczywiście na samym początku troszeczkę tutaj będzie musiał być dotarty, ale wydaje mi się, będzie tutaj też dosyć oszczędzany. Nawet nie wiem, do czego on tak będzie jeździł. Do siewnika. Może Valtrę, może teraz Valtrę tak pogonimy, a ten będzie, wiecie, w takich... Chociaż nie, no, do niego kupić trzeba by maszyny. Jakieś 250-konne. Dobra, takimi rzeczami w ogóle nie. To może dla was wrzucę. Jakie byście tutaj dla niego osprzęty. Jeżeli chodzi o siewnik, to mam. Aktualnie chyba nie będę kupował żadnego siewnika. Beczkę może do niego. Chociaż nie, beczkę to dla jakiegoś większego ciągnika jeszcze. Pomyślcie, wiecie mniej więcej, jaki mam tutaj sprzęt i jaki by sprzęt do tego tutaj pasował. Tak więc Claas teraz to w ogóle będzie <laughs> stał, bo już w ogóle nic nie będzie robił, bo ten ma 200 koni. No i ten jest świetny też w transporcie. 63 na godzinę. No i elegancko wygląda. Jeszcze obciążnik mu za chwilę tutaj dokupimy. Rewelacyjnie. On, wydaje mi się, taki krótki ciągnik, tak? To jest kawał ciągnika tak naprawdę. 250 koni, a on jest taki króciutki, nie? No może dlatego, że tutaj nie ma obciążnika jeszcze, nie? Ale taki kurczę bandzior troszkę. No i teraz w takiej konfiguracji, nie, no tutaj jakaś taka potężna beczka, duża beczka by była spoko. Ja mam co prawda beczkę, ale tamta beczka to już powiem tak, że godzin trochę już ma. I w sumie można by wreszcie zainwestować w taką porządną beczkę z czujnikiem. Nie taką pokrakę, którą ja teraz mam. I w przyszłości chyba coś takiego. No i do tego bandziora można by coś takiego tutaj dorzucić, co nie?
Kurczę, fajnie wygląda. No z podstawowych tych ciągników to jeden z ciągników, który mi się autentycznie najbardziej tutaj podoba jeszcze w tej wersji. Jest przyjemny ciągniczek. Dobra, wjeżdżamy na gospodarstwo. I zobaczymy, co on tutaj będzie robił. No, wrzucajcie wasze propozycje, jaki sprzęcik, bo wydaje mi się, że bym taką większą beczkę do niego kupił. To by było w sumie fajnie, nie? Dobra, zatem zaparkujemy go od razu. Tylko nie ma tutaj miejsca za bardzo. No właśnie, zobaczcie Valtra w porównaniu do niego. Trochę taka mała teraz się robi, nie? No ale tutaj jednak 40 koni różnicy. No i też laczencje robią, opony robią różnicę. Więc spoko. Fajny ciągniczek. Fajnie jest, autentycznie ciężko pracować, żeby później wydawać pieniądze na takie fajne zabaweczki, nie? Ale będzie oszczędzany. On tutaj ze 3 lata pociągnie spokojnie. Bo jeżeli będzie do beczki, no, jeżeli będzie do beczki, to on tutaj szybciej padnie, no bo tutaj dużo jest nawożone. A jeżeli do innych rzeczy, to tutaj będzie troszeczkę oszczędzany. Zobaczymy. Wasze propozycje. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się spodobał ten odcinek. Ja lecę dalej ze sprzedażą. A zobaczcie, kupiłem nowy ciągnik. Mam jeszcze 110 tysięcy, a jeszcze troszeczkę jest do sprzedania rzeczy jest na gospodarstwie. Co sądzicie o tym ciągniku? To jest pierwsze pytanie, a drugie, co by tutaj do niego kupić? To też istotna rzecz. Pozdrawiam, Anton.